Obiecywałam wprost przeciwnie.
Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Moja kampania była pod hasłem nigdy z PiS-em, nigdy z PiS-em.
A proszę nie kłamać, proszę nie kłamać.
No, ja mówię prawdę, nigdy z PiS-em, nigdy z PiS-em, nigdy w Warszawie z PiS-em.
Dzisiaj występujecie, proszę sobie przypomnieć, Panie, mogę.
To była moja kampania.
Proszę,
Seksizm. Za to na zachodzie pan wyleciał z takiego studia.
ale proszę pozwolić skończyć. Ale jest pani, ale świetnie.
Nie wolno. To jest sprzeczne z konstytucją. Pan naruszył polską konstytucję, bo pan jest typowym seksistą.
Jest pani również politykiem, jest pani...
Pan nie znosi kobiet.
Mogłabyś jej przekazać, ja nie mam śmiałości, bo wiesz, jaka jest. Nie mogę z pustymi rękami.
Toporkiem małym, chociaż chęć była wielka, no i sercem całym.
Właśnie wycięlim!
Wycieli my wam tego boberka.
Znaczy się...
Co za ludzie! Sami niewdzięcznicy! Wszystkim wszystko już zabrałam, no i teraz nikt nie ma mi co dać. I co tu teraz zrobić, żeby się dało zarobić, bieda z nędzą?
Gdy mordy swe utłuczą, kolejni pchają się. W korytary je włożą i zaczną doić cię. Wyssali z wielu życie, zabrali godność nam. Stworzyli kraj żebraków, twierdząc, że wszystko gra. Z uśmiechem na ekranie szyderców leci show. Lwie paszcze otwierają, pożerać ciągle chcą. Nikt cię nie broni, Polsko, gdy wokół głodne psy. Upokorzony naród, cierpienie, nędzą łzy. Nikt cię nie broni, Polsko, gdy wokół głodne psy. Upokorzony naród, cierpienie, nędzą łzy.